Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny ostatni dzień marca witam Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj, kochani, zaczynam z impetem i bez ściemy. Razem z księgarnią internetową Woblink, do której link znajdziecie poniżej, mamy dzisiaj dla Was powieść genialną. Tak, kochani, absolutnie genialną w całej swojej wspaniałej, kryminalnej, tajemniczej okazałości. To mój naprawdę duży, duży buk, kultowa już książka o książkach, która po prostu emanuje miłością do literatury. Specjalnie dla Was Imię Róży Umberto Eco. Aha, i teraz chciałam jeszcze Wam tylko tyle powiedzieć, że mogłabym opowiadać o tej powieści godzinami, ale nie o to mi tutaj chodziło. Zależy mi przede wszystkim na tym, żeby zachęcić Was do sięgnięcia po Imię Róży, dlatego że to jest po prostu niesamowita lektura. To co? Zaczynamy! Mamy rok 1327. Jest to czas religijnych niepokojów w Europie, czas przekupnego nowego papieża i czas śmierci templariuszy. 18-letni Adso u boku franciszkanina Wilhelma z Baskerville rusza do pewnego włoskiego opactwa, by tam wziąć udział w dyskusji na temat ubóstwa Chrystusa. Jednak ta podstawowa fabuła zaczyna się tutaj tak naprawdę od śmierci zatrutego mnicha. Wilhelm, który ma zmysł Sherlocka Holmesa, na prośbę opata podejmuje się śledztwa. W ten sposób trafia na trop tajemniczej, starożytnej księgi ukrytej w bibliotece zakonu. Księgi, za którą giną kolejni mnisi. A w międzyczasie jeszcze przybywa inkwizycja na miejsce, zaczyna się proces, zaczynają się stosy i trupów przybywa, a napięcie narasta. Kto stoi za śmiercią wszystkich mnichów? Komu zależy, aby ukryć księgę przed wzrokiem ciekawskich? Patrząc tak ogólnie, to Imię Róży jest opowieścią o zbrodni w opactwie, o śledztwie i o tajemniczej księdze ukrytej w bibliotece. Ale, kochani, to jest jedynie czubek fabularnej góry lodowej, jaką Umberto Eco ukrył w tej powieści. A to wszystko dlatego, że Imię Róży jest także powieścią na wskroś filozoficzną i metafizyczną. Nie mówiąc nawet o tym, że jest to doskonały przykład powieści postmodernistycznej, semiotycznej, w której nawarstwiają się kolejne znaczenia i symbole. Czyli mamy tutaj konflikt religijny, mamy tutaj rozważania filozoficzne i dochodzenie do sedna istnienia i do esencji rzeczy. Niemniej ten wątek trupa i tajemniczej księgi stanowi klamrę dla wszystkiego. Tak a propos tego trupa, to nie wiem, czy wiecie, ale Imię Róży miało nosić zupełnie inny tytuł, czyli Opactwo zbrodni. Ale Umberto Eco uznał, że mogłoby to zmylić tych czytelników, którzy liczyli tylko na sensację i na kryminał. Dlatego też wybrał taki tytuł, który już sam w sobie stanowi zagadkę i namawia do interpretacji.
A teraz w ramach podsumowania mam dla Was tylko 3 powody, bo mogłabym ich wymienić co najmniej 10, dla których musicie pożyć, musicie przeczytać doskonałe Imię Róży Umberto Eco. Po pierwsze, książka o książce. To już kultowa książka o książce, a na dokładkę o księdze zakazanej, która mogłaby zmienić oblicze świata. W ogóle Imię Róży jest po prostu powieścią o literaturze. Po drugie, labirynt biblioteki. Biblioteka Opactwa przeszła już do historii literatury i przeszła też do historii popkultury, dlatego że łączy w sobie borgesowskie symbole z mitologicznymi znaczeniami labiryntu. Cudo! Po trzecie, miłość do literatury. Umberto Eco kochał książki, kochał literaturę, kochał szczególnie średniowiecze i ta miłość po prostu wypływa z kart tej powieści. Kochani, to było moje trzecie spotkanie z tą powieścią i powiem Wam tak, najwspanialsze jest w niej to, że za każdym razem, kiedy ją czytam, to jest ona jeszcze lepsza niż poprzednio. W ogóle Imię Róży nie jest lekturą na jeden raz. To znaczy odnoszę takie wrażenie, że powinno się do niej wracać wielokrotnie w ciągu życia, nabierając kolejnych książkowych doświadczeń. Nie będę ukrywać, że jest to książka bardzo wymagająca, ale pozwala także wymagać wiele od samej siebie i dzięki temu czytelnik dostaje w ręce przepyszną ucztę fabularno, kryminalno, filozoficzno-literacką. Umberto Eco uwielbiał snuć różnorodne interpretacje i dlatego też zachęcał swoich czytelników do tworzenia własnych. No a ścieżek interpretacyjnych w Imieniu Róży mamy po prostu na pęczki. To jedna z tych książek labiryntów, które można cały czas czytać od nowa i odnajdywać nowe tropy literackie. Kochani, jeśli kochacie książki, jeśli uwielbiacie literaturę, jeśli uwielbiacie doskonałe, rewelacyjne, wymagające bardzo powieści i oczywiście książki o książkach, to obowiązkowo musicie sięgnąć po Imię Róży Umberto Eco. Jak widzicie pewnie, sama kocham tę powieść, dlatego że jest ona po prostu niesamowita. Jest to mój duży, naprawdę duży buk i jest to jedna z tych książek, do których na pewno wrócę znowu za kilka lat i zachwycę się od nowa. Mam nadzieję, że Was zaintrygowałam i że sięgniecie po Imię Róży, dlatego że no nie sposób się w niej nie zakochać. I to wszystko na dziś. Za e-bookową wersję Imienia Róży raz jeszcze dziękuję księgarni internetowej Woblink, a Wy, moi kochani, po więcej tej cudownej powieści koniecznie zajrzyjcie na bloga, dlatego że tam się trochę bardziej rozpisałam, ale oczywiście to jest tylko ułamek tego, co chciałabym tak naprawdę powiedzieć. I pamiętajcie też, że znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. A my, moi kochani, widzimy się już w sobotę i będzie czas podsumować marzec. Do zobaczenia! Pa, pa!